Growa Prasa.
I na pierwszy rzut oka idzie Secret, a nie. Nowa wersja odnowiona, wychudzona Pixel. Możemy przejść do pierwszego artykułu. I na pierwszy rzut oka z najciekawszych artykułów, jakie znajdziemy w tym miesiącu w Growej Prasie, jest m.in. opis ZX Spectrum Vega, czyli mniejszego ZX Spectrum z wszystkimi grami, lecz bez programów. Będzie to kosztowało więcej niż ZX Spectrum, jakie możecie kupić na Allegro, ale naprawdę będzie się opłacało. Dalej poproszę. Na kolejnej stronie znajdziemy artykuł, wywiad z Sir Clive'em Sinclairem, pierwszy tak naprawdę wywiad z tym panem w naszej polskiej growej prasie. Jest naprawdę dość krótki i spodziewałem się, że będzie troszkę bardziej wygadany ten pan, lecz jako ciekawostka naprawdę polecam. I tutaj proszę o kolejny artykuł. Kolejnym artykułem jest historia serii Command and Conquer od pierwszej części po niestety upadek oraz potem wzlot, by znowu tak naprawdę upaść. Jeżeli interesują Was stare gry, tak naprawdę znajdziecie tutaj całą historię z smaczkami. Możemy przejść teraz dalej. I kolejna, tym razem znowu historia Half-Life'a, również od początku, po bardzo długi proces developingu gry, dłużący się i dłużący, dłużący, lecz Gabe oczywiście małego portfela nie miał, więc mogło to się ciągnąć w nieskończoność. Później historia opisuje developing drugiej części, która również ciągnęła się, ciągnęła, ciągnęła. A teraz oczywiście czekamy na trzecią. Jeżeli interesuje Was, jak powstała klasyka, zapraszamy. I tutaj przechodzimy już do końca naszego ostatniego artykułu. Również historii, jak widać, lubi Pixel wspominać, historia Atari. Również od początku do upadku. Jeżeli nie wiecie, co to jest Atari, nie wiecie, co to są stare komputery, tak naprawdę zapraszamy. Kolejną gazetą, jaką Wam dzisiaj przedstawimy, będzie PC Format.
A przedstawię wam go ja, Radek. I od pierwszego artykułu, jakiego zaczniemy, będzie to jakość sygnału Wi-Fi. Fajny artykuł, który wam pomoże w tym, aby w waszym domu był wszędzie zasięg Wi-Fi. Polecam przeczytanie go, ponieważ tak naprawdę jest to dosyć łatwe, a nie jest to wcale droga impreza, że tak to ujmę, bo można dosyć szybko to wykonać. A następną rzeczą będzie przyspieszenie waszego peceta. No jeżeli wasz blaszaczek trochę laguje przy samym początku, przy włączaniu, to macie problemy. <laughs> W tym momencie ten artykuł dosyć pomocnie mówi o tym, jak Po prostu usunąć zbędne rzeczy z waszego autostartu, które tylko zawadzają, a nawet nie są w żaden sposób wam potrzebne. Są zupełnie zbędne. Polecane są w nim też programy, które zrobią to praktycznie samemu, z lekką waszą ingerencją w nie. Ostatni chyba artykuł, bądź przedostatni, ostatni artykuł, jaki chciałem tutaj omówić, jest to krótki artykuł o cybersporcie w Polsce, czyli e-sporcie tak zwanym. Fajny artykuł, w sumie opowiadający tylko i wyłącznie o tym, jak to nadal jest e-sport mało rozwinięty w naszym kraju. Niestety, żałujemy jako gracze, ale można poczytać, ciekawostka taka, w czym jesteśmy dobrzy, czym możemy być i ile tak naprawdę na tym zawodowcy zarabiają. Chyba wszystko z tego PC formatu, co chcieliśmy omówić z ciekawszych artykułów. Dziękuję. Boom.
Kolejną gazetą, jaką dzisiaj przedstawimy, będzie CD-Action i poproszę pierwszy artykuł. Pierwszym długim, długim, tak naprawdę ciągnącym się artykułem przez całą gazetę będzie podsumowanie roku 2014. Na początku będzie to w grach. I teraz proszę o przewijanie tutaj. Będzie to przewijanie w grach, ale tak troszkę szybciej, pewniej. Jest to podsumowanie redakcji gier od 1 do 10, od najlepszej do najgorszej oraz największych rozczarowań, których nie będziemy oczywiście wam wszystkich przedstawiać, bo nas posądzą jakieś prawa. Mamy również najważniejsze wydarzenia, najważniejsze technologiczne nowinki. I dalej mamy kolejny ciekawy artykuł. Myślę, że to wszystko za sprawą Dying Light, artykuł o zombie, który znajdziemy nie tylko w tej growej prasie. Dalej poproszę. Kolejnym jest ostatni 8-bitowy komputer Sam Cope. Jeżeli interesują Was stare komputery, tak, uwielbiam stare komputery, dlatego tutaj też o tym wspominam, to zapraszam Was do lektury. I poproszę oczywiście na dalej, dalej, dalej. Mamy tutaj firmę Bullfrog, jeżeli nie znacie, to naprawdę, no żałujcie. Jeżeli ostatnio dostaliście Theme Hospital od Origina, to wiedzcie, że to są oni to stworzyli. Dalej poproszę. Dalej. I ostatnim artykułem ponownie jest Half-Life 3, opisujący o tym, jak gra powstawała. Dalej. Dalej. O tym, jak dwójka powstawała i o tym, jak o pogłoskach o trójce tak naprawdę. Jest to drugi artykuł w tym miesiącu. Brakuje więc jednego. Może coś przeoczyliśmy, może to jest zagadka, może jest gdzieś zapowiedziany. I tak naprawdę to wszystko w tym numerze CD-Action. Ostatnią gazetą, jaką wam przedstawimy, będzie PSX Extreme i proszę o przejście na pierwszy artykuł.
Pierwszym artykułem są wrażenia z Wiedźmina 3 Dziki Gon. Celowo opisuję, mówię o tym tylko w tej gazecie, jest to też w CD-Action i w ogóle w całej prasie, w internecie, lecz tutaj wydało mi się to najciekawsze. Mamy też kolejną stronę, jest to naprawdę długi playtest. Proszę teraz o kolejny artykuł. Kolejnym artykułem jest podsumowanie roku 2014 według tym razem PSX Extreme. I tutaj proszę o przewracanie kartek co chwilę.
Proszę.
Tutaj mamy kolejnych redaktorów, którzy opisują swoje gry roku z danego gatunku. Dalej. No i kolejno redakcyjny top gry roku według czytelników. Dalej. Najlepsze, najgorsze zaskoczenie, nowe DLC, remastery i tak dalej. Next. Kolejnym artykułem, który sfailowałeś.
Trochę.
Tak. Jest wizyta w Techlandzie, który ostatnio stworzył taką mało znaną grę jak Dying Light. Tutaj jest opis prac nad tą grą, tak to nazwiemy po prostu. Poproszę dalej. Na ostatni artykuł. I ostatnim artykułem, znaczy artykułem, kącikiem retro całym jest po prostu cały godny polecenia, dlatego nie będziemy tutaj się ograniczać do jednego krótkiego tekstu, bo tu jest masa krótkich tekstów o retro. I proszę o przewinięcie dalej, by zaprezentować to. I dalej. Między innymi znajdziemy tutaj opisy starych konsol, o których nawet ja sam nie słyszałem. I dalej o starych komputerach. Oraz o Alone in the Dark, grach stworzonych w Polsce. I ogólnie po prostu o retro. Jeżeli interesuje Was tematyka retro, zapraszam. Cały kącik jest naprawdę wart poświęcenia, jest 1000 razy lepszy niż w poprzednich numerach. I to tak naprawdę myślę tyle w tym materiale Growej Prasy. Bardzo dziękujemy Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć, trzymajcie się!
Bajo.